You know you can call me if you need someone. I'll pick up the pieces if you come undone. Painting stars up on your ceiling 'cause you wish that you could find some feeling, yeah, yeah. You know you can call me if you need someone.
Jesteśmy w Lidlu i zobaczcie, jakie przepiękne czajniki granatowe ze złotymi wstawkami. No, piękne. Do mnie nie pasują, bo zapewne bym wzięła, ale naprawdę, jeżeli komuś przypasują, to popatrzcie, no design jest przepiękny. I tylko 30 euro. Takie oto fontanny, no powiedzcie, czy nie są piękne. Najbardziej podoba mi się ta kamieniasta.
I need you to hold on. Heaven is a place not too far away. We all know I should be the one.
Przepiękny gramofon dla koneserów muzyki, właśnie z takich winylowych płyt. Piękny. Dzień dobry, dzień dobry, witam Was we vlogu. Jak widzieliście, zaliczyliśmy kilka sklepów. Lidla, sklep z oświetleniem i również byliśmy w sklepie takim budowlano-ogrodniczym, dlatego że mamy ambitne plany na najbliższe 3 dni, o których oczywiście się zaraz dowiecie, dlatego że szykuje się taki haul do domu. Również pokażę Wam w tym vlogu oświetlenie, jakie zakupiłam, na jakie się zdecydowaliśmy do salonu jadalni. Również dzisiaj dokupiliśmy światło, lampę do kuchni, dlatego że też tam zmieniamy. I oczywiście żarówki, które przyprawiły nas o ból głowy, dlatego że wszędzie szukaliśmy żarówek przeźroczystych. Koniecznie klasy energetycznej A, najlepiej żeby było z plusami. Ale wiecie, no w te tańsze żarówki w sklepach typu Mr. Price, Deals, to niestety tam klasa energetyczna to jest B, a takich nie chcemy, dlatego że tych żarówek będzie dużo. Dzisiaj kupiliśmy 19 żarówek, w tym 15 żarówek do oświetlenia do salonu jadalni. Tak, tyle żarówek potrzebujemy, na takie lampy się zdecydowałam. Także wszystko Wam za chwilę pokażę, jak dojedziemy do domu. Proszę, kto się tu wpakował do samochodu od razu na miejsce kierowcy? Lukas! Chodź, idziemy. Nie przyciskaj tu guzików, dziecko. Proszę cię, nie przyciskaj żadnych guzików.
Chodź.
Misiek, bierz go.
Chodź, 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 chodź.
Dzisiaj u nas takie zakupy rządzą, czyli wałeczki, farby, farby do ścian, farby do drzwi, jakieś zaprawy, silikony, mniejsze wałeczki, większe wałeczki, pędzle, tacka do malowania, czyli po prostu jest u nas akcja odświeżania całego domu. Malujemy wszystko, po prostu wszystko, co tylko wpadnie nam a raczej malarzowi Gumisiowi pod rękę, czyli ściany, futryny, sokoliki, drzwi. Również mamy w planach wymalować przed domem płot i coś na tarasie odmalujemy, po prostu, wiecie, schody i takie inne rzeczy. Czyli bardzo produktywne dni przed nami. 2 albo 3, dlatego że tak liczymy, że w ciągu 2-3 dni wyrobimy się z całym malowaniem. I tu dalsza część zakupów, patelnia z Lidla. Stwierdziliśmy, że kupimy, wypróbujemy, dlatego że mamy serdecznie dość Tefala. Wczoraj wyrzuciliśmy kolejną, trzecią chyba w tym roku. Zauważyliśmy takie drobne odpryski teflonu, także no, zepsuł się tefal coś. Chyba że my po prostu mamy takiego pecha, że trafiamy na felernę. I gary, gary. <laughs> I powiem Wam, że to nie dla nas garnki, ale w życiu 24-letniego faceta przychodzi kiedyś taki czas, że prosi o prezent urodzinowy w postaci naczyń kuchennych. Tym razem poprosił o garnki. Na początku, jak Rysiu sobie mieszkał, bo Rysiu mieszka sam, stwierdził, że 2 garnuszki mu wystarczą, więcej mu nic nie trzeba, a teraz mówi, że jednak potrzeba więcej garów, stąd zakup takich 3 rondelków. I Morphy Richards, taki już większy garnek, gdzie może sobie, wiecie, ugotować zupę, większą porcję, no cokolwiek. Plus do tego ma takie fajne dziurki tutaj, że może odcedzać makaron. Wszystkie garnki są na każdego rodzaju kuchenkę, czy płyty ceramiczne. Mały hol oświetleniowy, tutaj mały kinkiecik nad lusterko w łazience. Jeszcze dokupię do 2 łazienek, dlatego że no najpierw chciałam zobaczyć, jak to będzie w ogóle ogólnie wyglądało. Do tego żarówka halogenowa i zmieniamy właśnie oświetlenie kuchenne na coś tego typu panel. Tutaj są cztery światła i możliwość obrotów każdego, w jaką tam stronę potrzebujecie. Także wybraliśmy ten model lampy. Dodam, że to jest model Sofia. I do tego 4 żarówki. Tutaj mam 15 żarówek, które idą do żyrandoli, do salonu jadalni. Wszystkie wybraliśmy LEDowe i z jednej firmy, klasa energetyczna A+. Także taka klasa nas interesowała, bo jednak wiecie, 15 żarówek jak się włączy, to tego prądu będzie szło. I żyrandole. To są żyrandole, na które zdecydowaliśmy się do salonu jadalni. Jest to styl glamour. Myślę, że będą idealnie pasować do przełamania tej cegły. Taka surowość z elegancją. Myślę, że fajnie będą iść w parze. To jest model Maria Teresa i jak narzekałam zawsze na brak intensywności światła w moim salonie, także mam nadzieję, że te 15 żarówek i te 3 właśnie żyrandole w końcu zrobią odpowiednią robotę. A efekt oczywiście Wam pokażę, jak będą się te żyrandole już w akcji prezentowały. Tyle, że wiecie, no teraz potrzebujemy speca, fachowca od montażu oświetlenia.
A dzisiejsze w kuchni, czyli ja proponuję kalafior ze serem domowym sposobem, bardzo proste wykonanie. Kupiłam mrożony kalafior, ugotowałam, tam wiadomo, posolić do naczynia żaroodpornego i posypałam mozzarellą i takim serem cheddarem troszeczkę pomieszanym. Także zaraz się okaże, jak będzie taki domowy smakował. My uwielbiamy kalafior z serem, można go kupić u nas w Tesco, ale właśnie dzisiaj postanowiłam, że spróbujemy tak po naszemu. Przyszła Kasia na kaweczkę, cześć Kasia.
Hej.
I przyszła z przepiękną torebeczką. Kasia jest w ogóle fanką Massimo Conti, tak? Milano. To jest taka marka i to jest marka z Polski?
Tak, tak. To jest włoska marka, ale która się sprzedaje w Polsce.
Włoska marka. Tak, sprzedają w Polsce, ale ty ją kupiłaś z Anglii.
Kupiłam od sklepu Loco Loco. Ta pani Weronika, ona sprowadza z Polski, no.
Aha, ale i ona chyba w Anglii jest, tak?
Tak, ona jest w Anglii, no, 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 no.
Mhm. No ale oczywiście jest możliwość wysyłki i tu do Irlandii.
Tak.
I popatrzcie, jaki przepiękny kuferek. To jest twoja chyba trzecia torebka z tej kolekcji, tak?
Znaczy nie, z tej kolekcji to jest moja czwarta, ale jeszcze jadą następne.
<laughs> Jadą następne. No, także tak się prezentuje tył, tak się prezentuje przód. Jest na takim białym, tak, grubym, dosyć takim materialnym pasku.
Logowanym pasku.
Ładnie wygląda. Jeszcze tak.
I jest bardzo pojemna. Ona wygląda bardzo, że niby jest taka mała, ale ona jest tak pojemna.
Kasiu, pozwolisz, że otworzę, pokazać środek.
Tak, otwórz, otwórz. No, otwórz. Ona jest bardzo pojemna. Duży portfel się do niej chowa.
Mhm.
Siatka jakaś, no, no cokolwiek.
Nawet parasolkę zmieścisz małą składaną.
No, no, myślę, że tak. No, bo ona jest udołem rozszerzana, ale jest bardzo pojemna.
Ma dwie kieszenie, takie duże.
No. Ma, nie, ona ma jedną komorę, ale dwa zamki. Ale to jest jedna komora.
Aha.
No.
Aha, to jest jedna komora, tylko... Aha, no faktycznie, z jednej i z drugiej strony.
Tylko tak, tak.
I środek, no, ładny, czerwony, złoty, złote napisy.
No. Logowany również.
Śliczna torebeczka. Bardzo mi się podoba. Kiedyś na vlogu pokazywaliśmy taką większą, bo też masz większe torby, tak?
Tak, też mam większe.
Mhm.
Teraz jadą mi większe saszetki, plus jeszcze jedna duża torba.
To przyjadę do ciebie i pokażę wszystkie.
No. <laughs> Dwa plecaki.
Dobrze, że ja nie mam fioła na punkcie torebek, naprawdę. Bardzo się cieszę. <laughs> Ale za to moja siostra ma. Ja mam na co innego, moja siostra ma na co innego. A tu dla miłośników owoców morza moja córka na kolację przygotowała małże i krewetki w jakimś tam ostrym sosie. W ostrym?
Nie, nie ostry, to jest sos
Sweet chili?
Imbir z oyster.
Dzień dobiega końca, już mamy po godzinie 8. Jutro u nas ciąg dalszy, no przez 2 dni będzie jeszcze malowanie. Powiem Wam, że nie ma żadnych spektakularnych zmian, dlatego że wiecie, to tylko było odbielanie, odświeżanie, także jedynie co pokażę Wam w następnym vlogu, bo zdecydowaliśmy się na kolor szary w kuchni, ze względu na to, że meble mamy bardzo jaśniutką szarość i stwierdziliśmy, że zaryzykujemy z taką ciut ciemniejszym odcieniem na ścianach, także jutro jeszcze będą te ściany raz malowane i wiecie, poprawiane, dlatego że gdzieś tam są niedociągnięcia, musimy poszukać jakiś mały pędzelek, żeby wiecie, te wszystkie takie małe robótki zrobić takim bardzo malutkim pędzelkiem i się właśnie zastanawiałam, żeby Gumisiowi dać taki, wyszukać jakiś pędzel do makijażu, którego najmniej używam. Także zobaczymy, jak wyjdzie ten szary kolor. Ja myślę, że będzie dobrze, dlatego, no tak jak wcześniej powiedziałam, mamy jasne meble. Jaśniejsze będzie oświetlenie w kuchni, także myślę, że wyjdzie to całkiem, całkiem. No ale zobaczymy. Jutro mój syn ma urodziny, Rysiu, przyjdzie do nas i chciałabym mu zrobić torta, także jeszcze zawinę się do kuchni na dół i zrobię podstawę, a jutro skończę krem. I powiem Wam szczerze, że w zeszłym roku, jak ogłosili pandemię, to akurat mój syn miał urodziny, później roczek miał Lukasek i 18 lat mojego najmłodszego syna, także cała trójka dzieci, no i Dominika miała w maju, również był lockdown, także wszystkie moje dzieci miały urodziny w lockdownie. I w zeszłym roku myślałam, że to będą jedyne urodziny w lockdownie, że w przyszłym roku, czyli w tym roku, co jesteśmy, wszystko się to zmieni. No widzicie, nic się nie zmieniło, także kolejne urodziny moich dzieci i wnuczka będą w lockdownie. Ale co zrobić? No nic się nie zrobi, pozostaje nam tylko wierzyć, że pewnego pięknego dnia wszystko to się skończy, wszystko wróci do normalności. Okej, zawijam się do kuchni, z Wami się żegnam i do zobaczenia w kolejnym vlogu. Buziaczki na razie, pa pa!
I need you to hold on. Heaven is a place not too far away. We all know I should be the one to say we all make mistakes. Take my hand and hold.